Dzień dobry, tu Ogrody Montessori, Edukacja w domu. Tematem dzisiejszej pracy jest Wielkanoc. Dzisiaj przygotowałam jajko na wykałaczce, które będziemy malować farbkami. Ja dzisiaj mam niebieski kolor i zielony. Do dzieła. Bierzemy zieloną farbkę i malujemy dowolną część jajka. Ja dzisiaj maluję połówkę. Można sobie wyznaczyć taki ślaczek, żeby odgraniczyć te dwa kolory. Specjalnie sobie wzięłam kartkę pod spód, żeby nie pomalować stołu. Zielonym już skończyłam. Tak wygląda nasze jajko. Teraz biorę niebieską farbkę. I drugą połówkę maluję na niebiesko. Takie wymalowane jajko można zawsze włożyć sobie do doniczki z kwiatkiem i ozdobić. Ja już skończyłam. Oto efekt. Dziękuję bardzo za uwagę. Do widzenia i do zobaczenia.